Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Jestem w Głogówku. Przede mną piękny kościół cmentarny Świętego Krzyża, zbudowany z muru pruskiego. Wspaniały obiekt, 1705 rok, pierwotna budowa. Jestem na cmentarzu, na wzgórzu, z którego rozciągają się piękne widoki na Góry Opawskie, na zabudowę, na centrum Głogówka. Ale przede wszystkim interesuje mnie tutaj ten obiekt. Ta wieża, ta baszta. To jest ogólnie wieża ciśnień. Może na pierwszy rzut oka mogłaby nie wyglądać na taki obiekt, ale to jest wieża ciśnień. Jedna chyba najstarsza na Śląsku, jedna z najstarszych na pewno w Polsce. Wzniesiona w 1597 roku z inicjatywy Jerzego Oppersdorffa. Zaopatrywała miasto w wodę przez okres 300 lat. Zastosowane urządzenia, będące zdobyczami XVI-wiecznej myśli technicznej, pozwalały wtłaczać wodę pozyskiwaną w rejonach Osobłogi i drewnianymi rurami kierować do studni umieszczonych na ulicy Zamkowej oraz na rynku. Znalazłem informację, iż wybudowano ją w 1575, bo taką też datę można spotkać w miejscu dawnego młynu zbożowego, zresztą przy ulicy Młyńskiej. Obiekt wzniesiony z cegły, kamienia. Według legendy projektantem był sam Mikołaj Kopernik. No i służył również jako strażnica obserwacyjna przy zachodniej bramie. Wieża ta działała do XIX wieku. Jest ogólnie czworoboczna o wysokości 20 metrów. Zresztą najczęściej wieże ciśnień miały inny kształt, przynajmniej z innym kształtem są kojarzone, bardziej owalne, ale tutaj mamy czworobok i bardzo wysoka, naprawdę robi niesamowite wrażenie. No i jako że jesteśmy, jak powiedziałem, na wzgórzu, no to punkt obserwacyjny jest bardzo, bardzo duży. No chciałbym się zbliżyć do tej wieży ciśnień. Więc pewnie będę musiał gdzieś w okolice tej ulicy Młyńskiej zejść. Mamy kościół Świętego Bartłomieja, również wspaniały obiekt, kompleks sakralny.
No cóż, na pewno warto sobie na to wzgórze przejść. Nie udało mi się do tego kościoła Świętego Krzyża wejść. Szkoda, wielka szkoda, bo jest piękny, niesamowity, niesamowite stacje drogi krzyżowej, które się znajdują. Naprawdę, może gdzieś tam kiedyś przy okazji, jak tutaj będę, uda się wejść. Na tą chwilę niestety nie udało mi się, ale są bardzo fajne widoki i chociażby dlatego warto na te wzgórze wejść. Jesteśmy bardzo blisko centrum, ale jest tutaj spokojnie, praktycznie nie ma ludzi. Co innego jak właśnie w tamtych okolicach, gdzie rynek jest po prostu rondem, parkingiem, samochodów jest mnóstwo, wszyscy tam przyjeżdżają, po prostu nie podoba mi się. A tutaj jest całkowicie inaczej, jest cisza, spokój i niby blisko centrum, a jak bardzo urokliwie, jak niesamowite zabytki tutaj się znajdują, wiele pięknych nagrobków, naprawdę bardzo fajne miejsce. No i przede wszystkim ta niesamowita wieża ciśnień z XVI wieku. Naprawdę to robi robotę. Tak więc cóż, ja będę chciał się właśnie gdzieś tam przemieścić. No i na tyle, na ile będę mógł, no to spróbuję ją bliżej pokazać. No tak sobie zejdę teraz tym cmentarzem. Jestem na większej wysokości niż droga poniżej, no to troszkę lepiej widać tą budowlę. Zabezpieczona. Już coraz więcej pęknięć. No, fajnie by było, gdyby ją uratowali, zrewitalizowali, no ale zobaczę. Mam nadzieję, że nie czekają, aż się rozpadnie. Bo te kilka klamr, no to wiecznie działać nie będą. Jest to jeden z bardziej charakterystycznych obiektów tego Głogówka. Oczywiście ten piękny kościół Świętego Krzyża naprawdę pięknie się prezentuje. No, jestem już na ulicy Młyńskiej, pod samą wieżą. No, robi wrażenie potężny, monumentalny obiekt. Wspaniała ta wieża. I pomyślę, że to wieża ciśnień z XVI wieku.
Nawet tutaj mnóstwo samochodów. No cud myśli hydrotechnicznej. Wspaniały zabytek techniki. Bez dwóch zdań. Tak więc jak będziecie w Głogówku, to pamiętajcie o tej wieży ciśnień. Niestety na chwilę obecną zamek Oppersdorffów nie jest do zwiedzania. Baszta więzienna tylko w tygodniu. W weekend jest zamknięta niestety. Tak więc, jako że dzisiaj jest niedziela, no to takie najważniejsze obiekty to mnie troszkę mijają. Ale przynajmniej są takie jak ta wieża, na którą trzeba zobaczyć. Dwa cudowne zabytki obok siebie, Kościół Świętego Krzyża i wieża ciśnień. Przypominam, XVI wiek. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.